Um, ogólnie to jest druga część tego, co nagrywam rano. I też chciałam wytłumaczyć, um, że dlaczego rano się nie pojawił ten pierwsza część, ponieważ YouTube mi nie pozwolił jej wrzucić, dlatego teraz już sobie to dogrywam drugą część wieczorem. I no, będą obydwie wrzucone teraz. E, chciałam Wam pokazać z, z tego, że mam dzisiaj imieniny, chciałabym Wam pokazać, co dostałam. Um, od siostry dostałam markery. Um, kolory są dosyć ciekawe. Ja Wam pokazuję, bo sobie już sprawdziłam. Mam po kolei je wypisane. E, trzy z nich to po prostu jak jest druga końcówka, reszta jest tą cienką. A mi się najbardziej podoba ten Baby Blue dziewięć i Chocolate. Tutaj jest, jest kolejne dwa. Jest ich dwanaście kolorów. Bardzo fajne są, jeśli chodzi o trzymanie. Następnie dostałam od rodziców takie wielkie opakowanie farb akrylowych. Jest ich dwadzieścia. Um, są tutaj dwie tuby z kolorem Titanium White. Co jest najśmieszniejsze, bo ja taki już posiadam z innego sklepu. Pięć różnych kolorów opaliz- opalizujących i trzynaście kolorów klasycznych. Jakbym się tak jąkała, czy, no, czy jąkała, zatrzymywałam moje mówienie, to tylko dlatego, że się po prostu źle czuję. Z tych farb dostałam tyle słodyczy. Um, ogólnie byliśmy też w Macu i kupiłam sobie też e, bubble tea. W ogóle zostały mi tutaj te kulki i to wszystko. Są takie żelki. Są dobre, ale za słodkie trochę. Kupiłam sobie mm, mm, e, giga, tam jak to było. E, ogólnie z Maka też, jako bo rodzice wzięli taki zestaw dodatkowy, że oni mieli jedzenie i był Happy Meal w zestawie. Do tego, dlatego mam. Dlatego tam mam Happy Meala. Nie zwracajcie uwagi na to, co tam leży. Okay. Coś tam wcześniej rzuciłam na jakiś materiał. I ogólnie w tym było takie autko z Shopkinsów.
Mm. Nie widać, ale w środku jest Shopkins. Um, ogólnie strasznie źle się czuję, więc nie wiem, jak jutro to nagram. Drugi odcinek. Już sobie wyjęłam dwójkę. Mam nadzieję, że to jest dwójka, bo tak był włożony papierek. Żebym jutro nie musiała tego szukać. I jutro mam, na jutro mam zaplanowane. Patrzcie, patrzcie, jak to piękne. Na jutro mam zaplanowane poranną rutynę. Więc mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Ogólnie jakby ktoś pytał, co, ma, co mam włączone, to jest TikToki z Boku no Hero Academia. Um, no, nie mam co więcej mówić, dlatego się już z wami pożegnam. Pa!